Pole boczne stożka o promieniu osiem wynosi sto trzydzieści sześć pi. Wysokość tego stożka jest równa. Czyli dobra, najpierw narysuję może rysunek pomocniczy. Tak, tak. Tu mamy wysokość. Ta czerwona krecha to jest jego wysokość. Hmm. Tutaj to jest jego tak zwana tworząca, czyli L. A tu w podstawie mamy promień R. I co my mamy? Mamy to R, które równa się osiem. Wiemy, że pole boczne równa się sto trzydzieści sześć pi. Pole boczne liczymy z wzoru pi R L. Wszystkie wzory zawsze macie w tablicach, także się tym nie przejmujcie. Czyli sto trzydzieści sześć pi równa się pi razy osiem razy L. Po co to liczę? Żeby mieć to i wtedy z Pitagorasa wyliczę naszą wysokość. Yy, I tak. Yy. Dzielę to przez pi osiem, czyli L to się równa sto trzydzieści sześć pi przez osiem pi. Tak, L to się równa. To z tym się skróciło, to z tym też. I to jest siedemnaście. Czyli moje zielone to jest siedemnaście. Tutaj. Mm. osiem. Ta ósemka jest tu. O, to jest to nasze R. Dobra. Czyli mam osiem, więc H kwadrat plus osiem kwadrat równa się siedemnaście kwadrat. Tak? Pamiętamy, bo musimy wyliczyć wysokość stożka. Yy, tak, siedemnaście do kwadratu jest dwieście osiemdziesiąt dziewięć, to jest sześćdziesiąt cztery. Czyli h kwadrat to się równa dwieście osiemdziesiąt dziewięć minus sześćdziesiąt cztery.
Czyli h kwadrat równa się dwieście dwadzieścia pięć, a pierwiastek z dwieście dwadzieścia pięć to jest piętnaście. Czyli h to się równa piętnaście lub h równa się minus piętnaście. Pamiętajcie, bo minus piętnaście razy minus piętnaście to także dwieście dwadzieścia pięć, ale w tym przypadku ten wynik odpada, bo <laughs> miary są dodatnie, mówiąc tak dosyć w skrócie. Czyli h równa się piętnaście, czyli odpowiedź B. Podsumowując, pierwsze co robię, wypisuję dane. Dane. By policzyć wysokość, muszę mieć wyliczone L. trzy. L liczę ze wzoru na pole boczne. cztery. Mam R i L, to wyliczam z Pitagorasa nasze H. I to wszystko, czyli najtrudniejsze co jest? Wyliczanie, czyli działania na liczbach.